Mam zaszczyt w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość przedstawić stanowisko do druku numer cztery w sprawie zmiany regulaminu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Propozycje przedstawione przez pana posła sprawozdawcę i przez panów wnioskodawców uważamy, że są zasadne, ponieważ te zmiany usprawnią pracę Wysokiej Izby. Dzięki temu Sejm szybko i sprawnie rozpocznie pracę merytoryczną, jak ważną w dzisiejszych czasach. W sprawie Komisji do Spraw Służb Specjalnych uważamy, że zmniejszenie liczby członków z dziewięciu do siedmiu pozwoli usprawnić pracę komisji. Coś wiem na ten temat, dlatego że jestem członkiem tejże komisji od siedmiu lat. W związku z tym ta praca merytoryczna, jak ważna w tej komisji, jest bardzo zasadna. Uważamy, że kwestia rotacji, która budzi tak ogromne emocje Wysokiej Izby i wiele usłyszeliśmy mitów dotyczących tej rotacji, to chciałbym przypomnieć Platformie Obywatelskiej, Polskiemu Stronnictwu Ludowemu, że od ośmiu lat ta rotacja to tylko i wyłącznie fikcja, ponieważ Platforma Obywatelska zmieniała sobie przewodniczących i wiceprzewodniczących tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chciała to robić i zmieniała sobie na osoby, które są dla nich jak najbardziej odpowiednie, łamiąc zasadę kolejności, jak ważną w tej komisji. I takim przykładem jest tutaj na sali pani poseł Beata Mazurek, która właśnie w ostatniej kadencji czterokrotnie nie była wybierana na funkcję czy to wiceprzewodniczącej, czy przewodniczącej Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Jeżeli chodzi o wybór tejże prezydium, to wielokrotnie łamaliście tą zasadę i nie tylko i wyłącznie w tejże komisji, ale też były te komisje bardziej merytoryczne. W związku z tym uważamy jako klub Prawo i Sprawiedliwość, że czas skończyć z tą fikcją, czas wprowadzić normalne funkcjonowanie tej komisji, tak żeby ta komisja realnie działała, a prawa opozycji są zachowane, dlatego że kluby będą mogły mieć swojego reprezentanta. W związku z tym zasada kontroli Sejmu jest nadal zachowana. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wysoki Sejmie, jeżeli państwo chcecie przedłużać posiedzenia, to możemy przedłużać posiedzenia. A pana posła Niesiołowskiego i pana posła Biernackiego upominam. Proszę, proszę panowie nie podnosić głosu i nie wprowadzać zamieszania, tylko proszę uprzejmie wysłuchiwać wystąpień. Jeżeli dyskusja merytoryczna będzie, każdego dopuszczę do głosu. Proszę bardzo, głos ma pan poseł Tomasz Głogowski, Klub Parlamentarny Platforma Obywatelska.